W tym odcinku wracamy do sprawy Beaty Klimek, ale robimy to z perspektywy, która w ostatnich dniach nabrała wyjątkowej dynamiki. Zestawiamy fakty, relacje świadków oraz śledcze obserwacje terenowe, które mogą rzucić nowe światło na zaginięcie kobiety. Wszystkie przedstawione hipotezy traktujemy jako materiał analityczny, nie jako gotowe oskarżenia. Sprawa wciąż pozostaje otwarta, a jej finalne wyjaśnienie należy wyłącznie do organów ścigania i sądu. Jednak to, co pojawiło się w najnowszych ustaleniach, wymaga zimnej, logicznej analizy. I właśnie to dziś zrobimy. Punktem wyjścia jest pozornie techniczna kwestia, która w ostatnich tygodniach wzbudziła ogromne emocje. Chodzi o kanał samochodowy znajdujący się na posesji Jana, męża zaginionej Beaty. Pytanie, które zadała sobie Aleksandra Wojciechowicz, prowadząca niezależne działania śledcze, brzmiało bardzo prosto: gdzie dokładnie znajduje się ten kanał i jak wygląda jego konstrukcja. To wbrew pozorom nie była próba zbudowania sensacyjnej teorii, ale odpowiedź na pytania widzów, którzy od dawna zastanawiali się, gdzie ten element gospodarstwa znajduje się w przestrzeni i czy ma jakiekolwiek znaczenie śledcze. Kiedy kanał został odnaleziony, pojawiła się pierwsza hipoteza, co mogło się wydarzyć, gdyby osoba stojąca nad kanałem straciła równowagę. Upadek tyłem głowy na betonową powierzchnię, nawet z niewielkiej wysokości, jest mechanizmem urazu dobrze znanym biegłym sądowym. Nie oznacza automatycznie śmierci, ale często prowadzi do utraty przytomności i poważnych obrażeń. To wyłącznie punkt odniesienia, a nie stwierdzenie, że taki scenariusz miał miejsce. Aleksandra podkreśla, że kanał był tylko jednym z potencjalnych miejsc, w których mogło dojść do nieszczęśliwego zdarzenia lub czynu o charakterze przestępczym. Innymi możliwymi punktami krytycznymi były wiata, kotłownia z piecem, mieszkanie Beaty i otoczenie domu. Z kanałem wiązało się także kolejne pytanie widzów: czy jedna osoba mogłaby wyciągnąć ciało z takiego zagłębienia? Aleksandra odwołała się do własnych doświadczeń i wspomnień z dzieciństwa. W wielu polskich domach budowano podobne kanały z betonowymi schodkami po jednej stronie. Umożliwiały one wejście i wyjście mechanikowi, a ich obecność oznacza, że wciągnięcie osoby nieprzytomnej po stopniach jest możliwe, szczególnie przy udziale więcej niż jednej osoby. Choć jest to scenariusz brutalny, nadal pozostaje hipotetyczny i nie jest przedstawiany jako ustalenie faktów. Cała analiza Aleksandry nie przypomina klasycznego true crime. Jest to raczej dziennik śledczy, w którym autorka prowadzi widzów przez kolejne etapy myślenia, sprawdzania tropów i korekty własnych przekonań. To, co wydaje się błędem na początku, po czasie okazuje się impulsem prowadzącym do przełomu.
To podejście stało się szczególnie ważne w momencie, gdy jedna z użytkowniczek internetu, pani Ewelina, zaprezentowała film i mapkę terenową, które początkowo wydawały się niedokładne, a nawet błędne. Jednak wśród wątpliwości pojawiło się jedno zdanie, które zmieniło przebieg śledztwa obywatelskiego. Pani Ewelina zasugerowała istnienie ścieżki, pozwalającej przejść z miejsca, gdzie psy tropiące straciły trop Beaty, aż w kierunku domu byłej sołtys, omijając kamerę monitoringu. Z początku Aleksandra uznała to za nieporozumienie. W jej wyobraźni teren pod wiaduktem był całkowicie zamknięty z powodu remontu, który miał miejsce w okresie zaginięcia. Jednak by potwierdzić, że droga nie istnieje, poprosiła znajomego z Łobza o sprawdzenie terenu. To był moment, który wiele osób uznało za przełom. Okazało się, że między wiatrakiem, polem a wiaduktem rzeczywiście istnieje droga terenowa wyjeżdżona kołami samochodów. Nie jest to trakt oficjalny, ale przejezdny dla terenówki, a nawet zwykłego auta prowadzonego ostrożnie. Co więcej, w miejscu zjazdu na drogę prowadzącą do Łobza znajduje się kawałek asfaltu i wyraźne ślady opon, co sugeruje regularne użytkowanie. To oznacza, że nawet w czasie remontu wiaduktu, gdy oficjalny przejazd był zamknięty, możliwe było wjechanie na pole z drogi krajowej i poruszanie się poza zasięgiem kamery monitoringu. Dla śledztwa jest to informacja o ogromnym znaczeniu. Kamera rejestrująca ruch w Poradzu była dotychczas uznawana za filtr nie do obejścia. Jeśli ktoś wjeżdżał lub wyjeżdżał, kamera musiała to zarejestrować. Odkrycie drogi terenowej podważa tę pewność. Możliwość omijania monitoringu oznacza, że roszady samochodami mogły być trudniejsze do wykrycia, a analiza nagrań wymaga spojrzenia z nowej perspektywy. Tym bardziej, że na posesji Jana znajdowały się przynajmniej trzy pojazdy podobne do siebie, dwa samochody marki Isuzu, jeden dłuższy, drugi krótszy oraz trzeci, przykryty plandeką, który z daleka również mógł przypominać te modele. Do tego dochodził Golf, którym Jan poruszał się między innymi z ojcem. Różnica długości pojazdów na kamerze mogła nie być oczywista w zależności od kąta nagrania. Nowa droga zrodziła również pytania o to, czy ktoś mógł pomagać w ukrywaniu pojazdu lub śladów. Mówi się także o możliwości, że osoby znające teren mogły używać tej ścieżki regularnie. Wśród pytań pojawiło się jedno, które padło od sprzedawczyni w lokalnym sklepie, czy matka Jana posiada prawo jazdy. Jeśli tak, mogłaby być kolejną osobą zdolną do przemieszczania pojazdów. Jest to wątek, który wymaga weryfikacji i może mieć znaczenie w kontekście analizy ewentualnych roszad. Druga część materiału to rozmowa z Arturem, bliskim znajomym Beaty i mężem jej najlepszej przyjaciółki Ewy.
Artur kreśli obraz Beaty jako osoby uśmiechniętej, ale wewnętrznie obciążonej stresem i strachem o przyszłość. Mówi o jej relacjach z Ewą, które były niemal siostrzane, wspomina liczne spotkania, rozmowy i wspólne chwile. Równocześnie pojawiają się wątki związane z małżeństwem Beaty i Jana. Wspomnienia o Wigilii, kiedy Jan miał powiedzieć, że to ich ostatnie święta razem, nabierają nowego znaczenia z perspektywy późniejszego zaginięcia. Artur przyznaje również, że pomagał Janowi zdobywać zwolnienia lekarskie w okresie, gdy ten już był w związku z Agnieszką. Dlaczego to robił? Według relacji Jan nie chciał zostawiać nowej partnerki samej w domu, więc potrzebował zwolnień. Beata wiedziała o tym i znosiła tę sytuację mimo bólu i narastających napięć. To wskazuje na silny emocjonalny związek Beaty z mężem, nawet w okresie, gdy ich relacja była już niszcząca. Artur przywołuje także wydarzenia, w których Jan miał wypowiadać agresywne słowa wobec Beaty. Mówi o deklaracji: prędzej cię zabiję, niż cokolwiek ode mnie dostaniesz. Jeśli słowa te padły, są świadectwem przemocy słownej i psychologicznej. Artur opowiada też o wcześniejszej kobiecie Jana, która miała przyjechać do Poradza z mężem i publicznie zarzucić mu kłamstwa i manipulacje. To rysuje obraz mężczyzny prowadzącego równoległe relacje i ukrywającego prawdziwe intencje. Duża część rozmowy dotyczy również funkcjonowania rodziny Jana. Według relacji Artura rodzice Jana byli przez Beatę obsługiwani, wspierani, traktowani z szacunkiem. Jednak gdy relacja małżeńska zaczęła się rozpadać, ich stosunek do Beaty miał się diametralnie zmienić. To wzorzec znany psychologom, lojalność rodzinna skupiona na jedynym synu, a nie na partnerce, która przez lata dźwigała ciężar domu i obowiązków. W rozmowie pojawiają się też wątki poboczne, jak sprzedaż butli gazowych czy opowieści o studni, piecu o ogromnej temperaturze, kuźni i bryczkach. Artur wyjaśnia, co z tych informacji jest mu znane, a co pozostaje plotką wymagającą weryfikacji. Podkreśla, że nie widział pieca ani warsztatu, nie zna lokalizacji studni i nie potwierdza najbardziej sensacyjnych historii. Największe emocje wzbudził jednak wątek domniemanej pomocy Beacie w ucieczce za granicę. Według niektórych osób Artur miał być zaangażowany w taki plan. Pojawiły się relacje, według których ktoś miał słyszeć w tle telefonicznym głos Beaty. Artur stanowczo zaprzecza. Mówi, że połączenie nie zostało nawet odebrane i proponuje, by sprawdzić bilingi, aby uciąć wszelkie wątpliwości. Tłumaczy, że to przykład tak zwanego głuchego telefonu, gdzie plotka powstaje w wyniku wielokrotnego przekazywania opowieści. Artur opowiada także o ostatnich kontaktach telefonicznych Beaty. Mówi, że często dzwoniła do niego, gdy nie mogła